Patrzymy na system grzewczy, który jest chroniony przez kompresorowy system utrzymania ciśnienia.
W stanie zimnym instalacji manometr wskazuje ciśnienie początkowe PA równe 1,5 bara. Jeżeli kocioł zostanie włączony i woda zostanie podgrzana, to rozszerza się i ciśnienie wzrasta, na przykład do 1,6 bara. Ciśnienie to wtłacza wodę do zbiornika i spręża gaz po drugiej stronie worka butylowego do 1,6 bara. Przy dalszym wzroście temperatury w instalacji ciśnienie wzrasta do 1,8 bara.
Regulator wykrywa te zmiany wartości i otwiera zawór, aby ciśnienie mogło się ulotnić, a worek butylowy mógł być dalej napełniany wodą.
Zbiornik jest napełniany do momentu, gdy ciśnienie spadnie do 1,6 bara. Wtedy zawór ponownie się zamyka. Przy dalszym wzroście temperatury wzrasta ciśnienie w instalacji i proces zaczyna się od nowa. Ciśnienie w instalacji przy temperaturze 60 stopni Celsjusza wynosi np. 1,7 bara, a zbiornik jest prawie całkowicie napełniony. Jeśli instalacja zostanie teraz schłodzona, ciśnienie również spadnie, np. do 1,6 bara. Gaz w zbiorniku rozpręża się i woda powraca ze zbiornika z powrotem do instalacji. Jeśli ciśnienie spadnie do 1,5 bara, włącza się kompresor i zaczyna wtłaczać powietrze do zbiornika. Worek butylowy jest dalej sprężany, a woda jest pompowana z powrotem do systemu. Ciśnienie w instalacji wzrasta ponownie do 1,7 bara i sprężarka wyłącza się.
Przy dalszym chłodzeniu ciśnienie spada ponownie, np. do 1,5 bara, gaz w zbiorniku rozpręża się i woda jest ponownie wtłaczana z worka butylowego do instalacji.